Hi! Dziś kolejny filmik z serii o niemych literach w języku angielskim. Na wszelki wypadek przypomnę, czym są te nieme litery. I są to po prostu takie litery, które występują w zapisie słów, ale których nie mówimy. I dlaczego tak się dzieje? Ano ze względów historycznych, ale i także ze względu na pochodzenie danego słowa. Dziś zajmiemy się niemym P i jeśli chodzi o P, to przede wszystkim będzie ono nieme w właśnie słowach pochodzących z greki lub z łaciny, często określających rzeczy medyczne czy choroby, ale także jeśli chodzi o P, będzie ono nieme szczególnie w konkretnych kontekstach, czyli na początku wyrazu, na końcu, ale także w środku przed spółgłoską. Pierwszy typ to kiedy P znajduje się na początku słowa i tutaj mamy często błędnie wypowiadane słowa takie jak psychology zamiast psychology, dodatkowo mamy pneumonia zamiast pneumonia i dodatkowo jeszcze mamy pseudo zamiast pseudo. Druga grupa to taka grupa, gdzie P występuje na końcu słowa i tam jest właśnie nieme. I tu mamy bardzo charakterystyczne słowo, często występujące w filmach, czyli po prostu to właśnie, które często jest błędnie mówione jako kup, a jest to po prostu coup, bez P i oznacza zamach stanu. No a teraz trzecia i ostatnia grupa, kiedy P występuje po prostu przed spółgłoską. I tutaj mamy często błędnie wymawiane słowa, takie jak choćby cupboard zamiast cupboard, dodatkowo mamy raspberry zamiast raspberry, no i jeszcze jedno odwiecznie problematyczne, czyli paragon, receipt zamiast receipt. Chciałabym mimo wszystko jeszcze powiedzieć, że lepiej na wszelki wypadek sprawdzić słowo, jeżeli nie jesteście go pewni, no bo angielski jest podchwytliwy i tak jak już pewnie zauważyliście po tej serii, wiele słów ma różne pochodzenie i w związku z tym pochodzeniem będzie też często różnie wymawiane. Także aby mieć stuprocentową pewność, mimo wszystko odsyłam Was do słownika. Polub, zaobserwuj i zasubskrybuj po więcej ciekawostek związanych z językiem angielskim. Bye!